Przed zakupem perfum należy przeprowadzić testy. To proces dość czasochłonny i problematyczny. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak dokonać tego, by przebiegł on możliwie szybko i sprawnie, bez cienia szansy na poniesienie porażki. Nie odwiedzaj perfumerii, kiedy jesteś chory, zmęczony, głodny lub pod wpływem używek. To zniekształca odbiór zapachów. Pamiętaj również o tym, by w dniu planowanych testów nie używać perfum przed wyjściem z domu. Nakładanie na siebie kilku różnych zapachów nie ma większego sensu i utrudnia późniejszą ocenę i identyfikację testowanych perfum.
You want to go. The mirror caught the
Testuj perfumy rano. Rankiem ludzki węch jest wypoczęty i najbardziej wrażliwy na zapachy. To również najlepsza pora do robienia zakupów. W perfumerii unosi się wówczas mało zapachów i panuje błogi spokój. Mała liczba klientów sprawia, że możesz swobodnie przemieszczać się między półkami. Większość konsultantek jest wówczas wolna, w związku z czym możesz wybrać tą, która najbardziej Ci odpowiada i mieć gwarancję, że poświęci Ci ona dużo czasu i uwagi. W porze lunchu lub wieczorem to najczęściej niemożliwe. Testowanie perfum rozpocznij od popsikania nimi bloterów, specjalnych papierków używanych do prezentowania zapachów. Dzięki nim od razu wyeliminujesz perfumy, które Ci się nie podobają. Pamiętaj przy tym, by nie dotykać nosem papierka. Utrudni to dalsze testowanie zapachów.
I looked up at the forest,
Nie wąchaj kawy. Wbrew powszechnym opiniom, wąchanie kawy nie oczyszcza nosa. Jej aromat męczy nos tak samo jak inne zapachy.
and then I felt the morning.
Testowanie perfum na ubraniach nie ma większego sensu. Uniemożliwia to zbadanie perfum pod kątem alergii, a także grozi zniszczeniem tkaniny. Dlatego perfumy testuj zawsze na skórze. Zdaniem słynnego perfumiarza Jean-Claude Ellena najlepiej nadają się do tego partie przedramion. Na nich parowanie jest większe i perfumy rozwijają się lepiej niż na nadgarstkach. Jeśli mimo to testujesz perfumy na nadgarstkach, pamiętaj, by ich o siebie nie ocierać. Powoduje to zważenie kompozycji zapachowej i może podrażnić naskórek. Jeśli perfumy przypadną Ci do gustu, koniecznie zapisz sobie ich nazwę. W przeciwnym razie szybko o nich zapomnisz. Daj sobie czas. Nie licz na to, że znajdziesz i przetestujesz perfumy w pięć minut. To po prostu niemożliwe. Nos szybko się męczy. Aby uniknąć bólu głowy i wymieszania zapachów, testuj maksymalnie trzy zapachy za jednym razem. Spryskuj się nimi z umiarem. Będziesz czuć je lepiej i dłużej niż wtedy, gdy wylejesz na siebie połowę flakonu perfum. Poproś o próbki. Umożliwi Ci to globalne przetestowanie perfum w zaciszu domowym. Dzięki temu dowiesz się, jak dane perfumy rozwijają się na Twojej skórze w miarę upływu czasu, a także sprawdzisz, czy w ciągu dnia nie zaczynają Cię drażnić. Pamiętaj, aby przed dokonaniem zakupu zapytać o zdanie swoją drugą połówkę. Jeśli wybrane przez Ciebie perfumy nie przypadną jej do gustu, możesz być pewna, że będziesz ich rzadziej używać. A tego chciałabyś chyba uniknąć.
Anywhere with you.
Mam nadzieję, że filmik okaże się dla Was przydatny. Teraz pozostaje mi tylko życzyć Wam powodzenia w testowaniu.
I'd go anywhere with you.
Oh, I'd go anywhere with you. I'd go anywhere with you.